Jeśli leżysz w łóżku, taka zmęczona, ale nie możesz zasnąć, to nie zawsze jest problem, który siedzi w twojej głowie. Jeśli twoje ciało jest zmęczone, dzień był długi, a jednak sen nie przychodzi. Myśli krążą, ciało jest zamiast rozluźnione, to napięte, a ty zaczynasz się zastanawiać, co z tobą jest nie tak. I chcę ci powiedzieć, że coś bardzo ważnego już na samym początku. Już na samym początku. To nie zawsze jest problem w głowie. Bardzo często to problem, który jest w takim obrębie biologii snu, bo sen to nie jest wyłącznik. Sen to jest proces. I sen nie zaczyna się w momencie, kiedy gasisz światło, kiedy się położysz do łóżka. Sen zaczyna się dużo, dużo wcześniej, wręcz kilka godzin wcześniej, już w układzie nerwowym, w układzie hormonalnym. To jest proces biologiczny i metaboliczny. I jednym z kluczowych hormonów tego procesu jest melatonina. Ale melatonina to nie jest tabletka nasenna. Ona nie działa jak młotek. Czy zastanawiałeś się kiedyś, czym tak naprawdę jest melatonina? Otóż melatonina to hormon rytmu dobowego, a nie klasyczny środek nasenny. Jej zadaniem nie jest uśpić cię na siłę, tak jak robi to na przykład tabletka sedacyjna, ale jej zadaniem jest poinformowanie organizmu, że nadszedł czas nocy. To jest sygnał, cichy, biologiczny komunikat. Możesz się regenerować. Problem jednak w tym, że takie czynniki jak przewlekły stres, przy czym zwracam uwagę, że ja osobiście stoję na stanowisku, że nie ma stresu, tylko jest indywidualna reakcja na dany bodziec i nazywamy to stresem. Ale w tym kontekście chodzi mi o wyliczenie, jakie są czynniki, które nie pozwalają nam się regenerować, czyli stres, czyli właśnie światło niebieskie, nieregularny tryb życia, napięcie całego układu nerwowego. I te sygnały potrafią zagłuszyć nam sygnał o tym, że mamy się regenerować, że mamy iść w stan spoczynku. Chcę, żebyśmy sobie jasno powiedzieli, że sen nie jest stratą czasu i śpimy poniekąd albo po to, żeby się regenerować i do tej regeneracji są nam potrzebne określone zasoby, albo śpimy, bo mówiąc kolokwialnie, nie mamy siły żyć, więc jesteśmy na takim swego rodzaju stand-by'u. Ale wróćmy do melatoniny.
Bo kiedy już właśnie przychodzi ten moment, w którym zastanawiasz się, no to co mogę sobie zrobić, żeby sobie pomóc, tak, żeby jednak nie walczyć z tą bezsennością, no to pierwszą taką myślą jest: kupię sobie melatoninę. Więc warto, żebyś wiedział, jaka jest różnica między melatoniną syntetyczną a melatoniną organiczną, bo mało się o tej różnicy mówi. Większość preparatów dostępnych na naszym rynku zawiera melatoninę syntetyczną, no bo jest ona chemicznie identyczna z naturalną, ale identyczna z naturalną nie do końca tak to jest, bo działa na organizm no, trochę jak młotek, zbyt gwałtownie. Często działa jak taki impuls, który ma nas natychmiast wyłączyć. Może niestety przez to zaburzyć naszą własną produkcję, kiedy za długo stosujemy syntetyk. Często jest związana z uczuciem takiej ciężkiej głowy, kiedy się rano budzimy. Używamy jej przy jetlagach różnego typu, niemniej jednak zazwyczaj osoby, które stosują melatoninę, mówią, że no niezbyt fajnie się po tym czują, aczkolwiek i tak wolą to niż stan bezsenności. No w każdym razie melatonina nie współpracuje z rytmem dobowym, ona go tylko narzuca. I tu pojawia się jakby inna koncepcja, inne podejście, bo możemy zastosować mikrodosing melatoniny organicznej. Ale co to znaczy? Otóż melatonina organiczna, ona jest pochodzenia naturalnego, jest bioidentyczna i jest stosowana zazwyczaj w mikrodawkach, bo nie ma za cel postawiony, jakby jej celem nie jest przejęcie kontroli nad organizmem, tylko jest nastawiona na to, żeby wesprzeć ten sygnał nocny. Więc delikatnie synchronizuje nasz zegar biologiczny, pomaga naszemu ciału przypomnieć sobie, jak trzeba zasypiać. A to jest naprawdę ogromna różnica. Czyli mikrodosing nie usypia, on towarzyszy procesowi, który i tak powinien się przecież wydarzyć. I tu dochodzimy do momentu, w którym chciałabym Wam zarekomendować olejek na sen. Ale, kochani, nie wszystkie i nie jako środek nasenny. Olejki no, nie zawsze są tym najlepszym rozwiązaniem. W każdym razie tu dochodzimy do takiego momentu, który w moim odczuciu jest bardzo ważny, bo olejek na sen nie działa dlatego, że jest olejkiem. Działa wtedy, gdy jest po pierwsze dobrze skomponowany, ma właściwy moment podania i nie próbuje robić rzeczy, których nie powinien. Sen to nie jest odcięcie świadomości, to przejście układu nerwowego z trybu czuwania w tryb regeneracji. Dlatego sens mają tylko te rozwiązania, które wyciszają nam układ nerwowy, nie pobudzają tego tej naszej osi stresowej, nie rozregulowują nam hormonów i nie działają agresywnie. Kochani, Rituals na dobry sen to jest preparat, który jest filozofią. To jest filozofia Max Hempa, a nie taka zwykła obiecanka. Rituals na dobry sen nie jest olejkiem, po którym padniesz. I to akurat bardzo dobrze. To produkt oparty na właśnie mikrodozingu melatoniny organicznej, na wsparciu naturalnego rytmu snu, na podejściu regulacyjnym, a nie przymuszającym. To jest różnica między zrób coś za mnie albo pomóż mi wrócić do równowagi. Kiedy taka forma wsparcia ma najwięcej sensu? No wtedy, kiedy jesteśmy zmęczeni, ale też to zmęczenie łączy się z takim dużym przebodźcowaniem. Gdy zasypianie trwa za długo albo gdy budzisz się w nocy kilka razy, na przykład idąc do toalety, a potem nie możesz zasnąć z powrotem. Albo gdy czujesz, że twoje ciało nie potrafisz już po prostu odpuścić, że ciągle ci się mieli w głowie milion myśli. Gdy stres nie opuszcza nawet po położeniu się do łóżka. I tutaj bardzo ważne jest to, żeby to nie były rozwiązania siłowe. Biorąc preparat Rituals na dobry sen, to jest tak jakby zaprosić organizm do regulacji, zaprosić go do snu. Więc jeśli nie możesz zasnąć, to nie znaczy, że robisz coś źle, bo bardzo możliwe, że twoje ciało po prostu nie dostało właściwego sygnału, a sen, wiecie, no nie przychodzi z przymusu. Nie można sobie powiedzieć, w tej chwili idę spać i śpię. Sen przychodzi z poczucia bezpieczeństwa biologicznego, no i bezpieczeństwa psychologicznego. Więc zadbaj o siebie łagodnie, z uważnością, bez oceniania, bo dobry sen to nie jest luksus, to fundament naszego zdrowia. I tu chcę Ci przytoczyć historię jednego z moich podopiecznych, Miłosza, który z dużą dozą sceptycyzmu sięgnął po Rituals na dobry sen. I niedługo po tym przysłał mi taki zrzut z swojej aplikacji śledzącej sen, że był osobą, która no niestety zmagała się z dużymi problemami ze snem, że jego średnia snu głębokiego wynosiła zaledwie kilkadziesiąt minut, a po zastosowaniu ekstraktu, gdzie bardzo fajnie to opisał dokładnie, okazało się, że śpi już 8,5 godziny snu głębokiego, czyli snu w pełni, jakby to powiedzieć, regenerującego. Dlatego zachęcam, spróbuj, sprawdź, a potem podziel się tą opinią, jeżeli się okaże, że na ciebie zadziałało to równie dobrze jak na Miłosza i setki innych osób. Tymczasem pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i do następnego razu. Dorota Gudaniec.